Trafiłem pod jednym z filmów na komentarz jednego z widzów kanału Ciechan Moto. I ten komentarz za chwilę wam przytoczę w całości i się do niego odniosę. I najgorsze w tym komentarzu, który za chwilę usłyszycie i zobaczycie na ekranie, jest to, że ten facet ma rację. Problem jest taki, że on ma rację tylko w pierwszym zdaniu, czy tam w pierwszych dwóch czy trzech zdaniach, a to, co pisze dalej, to już są jakieś takie wynurzenia, które e, mogą wprowadzać ludzi, którzy przeczytają ten komentarz, na jakieś e, złe tory zupełnie e, myślowe i spowodować więcej szkody niż to warte. Dobrze, ale żeby mówić na temat i rzeczowo, to najpierw zajmiemy się przytoczeniem tego komentarza, z którym, tak jak mówię, najgorsze jest to, że ten facet ma rację, ale nie do końca. I dlatego łatwo dać się złapać w sidła tego komentarza. Zatem czytam ten komentarz w całości. Napisał go Piogoral osiem cztery dziewięć dwa i treść brzmi tak. Cytuję pana, czas sześć trzydzieści. Jak chcesz szybko jeździć, to jedź na tor. I ciąg dalszy komentarza. Cóż, jako podobno doświadczony motocyklista i autorytet prowadzący program motocyklowy, powinien pan sobie zadać niewielki trud rzetelnej analizy zagadnienia lub nie podejmować go wcale. Otóż w Polsce nie ma torów, żeby pojeździć szybko. Takie małe kraje jak Węgry, Węgry to nie jest taki mały kraj, ale okej. Węgry, Czechy mają tory F jeden, MotoGP, ale Polska nie ma. Tor w Poznaniu oraz parę innych torków i toreczków kompletnie się nie nadają, aby we w miarę cywilizowany sposób rozpędzić się zaledwie do dwustu kilometrów na godzinę i spokojnie, bez gwałtownych dohamowań i składania się w zakręt bezpiecznie zatrzymać się. Polskie atrapy torów do szybkiej jazdy nadają się tylko do treningu szybkich i ciasnych złożeń w zakręty. To wszystko i nie wracajmy więcej do tych bzdurnych porad, bo w Polsce nikt posiadający średnio szybki motocykl nie ma najmniejszej szansy legalnie przekroczyć dwieście kilometrów na godzinę w spokojnej jeździe po prostej, bez cech sportowych i ekstremalnych umiejętności. To jest cały ten komentarz. I teraz, tak jak mówię, najgorsze z tym komentarzem jest to, że facet ma rację, ale tylko po części. Ja postaram się bardzo merytorycznie teraz odnieść do tego, co tu jest napisane, bo tak, do tego, czy w Polsce są tory, jakie one są, przejdziemy za chwilę. Natomiast fakt jest taki, po pierwsze, że te tory są, więc tłumaczenie się i wieczne takie zakorzenione w polskiej mentalności narzekanie nie jest odpowiedzią na problem, który pan tutaj porusza, dlatego że w Polsce są tory, na których da się szybko jeździć, nawet więcej niż te dwieście kilometrów na godzinę, o których pan tu pisał, ale to za chwilę. Ja zmierzam do tego, że mamy zakorzenione w mentalności narzekanie. I teraz tak, nie ma żadnego toru w Polsce, więc usprawiedliwieniem dla szybkiej jazdy po ulicy jest to, że przecież w Polsce nie ma torów. Okej, ale w Polsce są tory. Zatem nagle uzasadnieniem dla szybkiej jazdy na ulicy ma być fakt, że te tory są, ale one są akurat dla pana za wolne. Tu nawet ktoś mu dał lajka, chociaż większość komentarzy w odpowiedzi na ten jeden wypowiada się w duchu negatywnym do sformułowań tutaj i tez zgłoszonych przez szanownego pana Pio, Piogorala. I teraz ja próbuję zrozumieć, o co panu tutaj chodzi. Mianowicie pan napisał, że w Polsce nikt posiadający średnio szybki motocykl nie ma najmniejszej szansy legalnie przekroczyć dwieście kilometrów na godzinę w spokojnej jeździe po prostej, bez cech sportowych i ekstremalnych umiejętności. Znaczy, czy, czy pan teraz poszukuje obiektu, na którym będzie pan mógł się rozpędzić do dwustu kilometrów na godzinę i się zatrzymać na prostej? Bo tak odbieram to, co pan tutaj yy, napisał. No więc jeżeli pan ma takie ciągoty, to zachęcam do zapisywania się do wyścigów na jedną czwartą mili albo tam innych zawodów w prostowaniu prawej nogi albo w zginaniu prawego nadgarstka. I tam pan się napędzi do dwustu kilometrów na godzinę i zatrzyma zupełnie spokojnie i bez żadnych umiejętności. Na tym polegają zawody w wyścigach na jedną czwartą mili. Automatyczna skrzynia, prostujemy prawą nogę i zamykamy oczy, a na mecie otwieramy i sprawdzamy, czy byłem pierwszy, czy nie byłem. Nie bardzo rozumiem, co to znaczy, że w Polsce nie ma torów, żeby pojeździć szybko. Z tego, co pan tutaj e, pisze, to po prostu dla pana szybką jazdą jest jazda prosto dwieście kilometrów na godzinę albo szybciej. Rozumiem, że można mieć takie hobby, natomiast pan myli zapalanie po prostej z szybką jazdą na motocyklu. Szybka jazda na motocyklu to nie jest jeżdżenie dwieście kilometrów na godzinę albo szybciej po prostej. To jest szybkie przesuwanie się na motocyklu, które z jazdą, jakimś w ogóle pojęciem o tym, co się z tym motocyklem dzieje, ma w ogóle niewiele wspólnego. I nie ma we mnie zgody na usprawiedliwianie faktu szybkiej jazdy po ulicy tym, że pan nie może znaleźć sobie miejsca zamkniętego, zamkniętego obiektu, w którym może się pan napędzić do dwustu kilometrów na godzinę. Mi się udało na zamkniętym obiekcie napędzić do trzystu siedemnastu kilometrów na godzinę i zatrzymać. Czyli da się. Po prostu albo pan nie umie, albo pan nie ma sprzętu do tego. Tak czy inaczej pisze pan tu nieprawdę. No dobrze, ale odnieśmy się już do samej merytoryki tego. Pierwszy zarzut taki, że w Polsce są małe tory. I to jest właśnie to miejsce, w którym ten facet piszący ten komentarz ma rację. Tory, które mamy w Polsce, oprócz Poznania, który też nie jest za duży, to są małe tory. One często są dosyć wąskie. I tym elementem, ponieważ pan tu ma rację, to tym elementem właśnie i tym faktem, że ten chłop tutaj ma rację, może skierować myśli innych ludzi na taką drogę, no że przecież rzeczywiście, że on ma rację, więc w ciągu dalszym całej swojej wypowiedzi też na pewno ma rację. Nie? No bo na dzień dobry przywalił e, faktem, więc napisanie dalej już wynurzeń i głupot oraz własnych teorii ktoś może uznać za dalsze pisanie faktów. A tak nie jest. To nie są żadne fakty. Pan tutaj napisał swoją opinię, którą bardzo ciężko mi jest zrozumieć, ale to jest opinia, ja jej nie muszę rozumieć. Ma pan prawo myśleć tak, jak pan tutaj napisał. Natomiast fakty są takie, że w Polsce mamy takich torów, na które można wjechać na track day. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Większość z nich jest mała i to jest prawda. Zaraz się jeszcze odniosę do tego, czy to w ogóle ma znaczenie, że te tory są małe. Tor Poznań oczywiście, wszyscy znamy, najdłuższy w Polsce, cztery kilometry. Mamy Silesia Ring, trzy tysiące sześćset metrów, jest dosyć szeroki i ma niezłą infrastrukturę. Jest tor Jastrząb, tutaj już mamy tylko dwa i pół kilometra. Mówię o tych torach, na których się odbywają track day'e dla motocyklistów, bo nie wszędzie tak jest. Tor Krzywa, tor Kielce, mamy tor Łódź, ten jest bardzo mały i bardzo krótki i bardzo mnie irytuje ten tor, zaraz wam powiem dlaczego. Mamy coś, co się nazywa Motopark Ułęż i do niego się zaraz odniosę również. I mamy też jeszcze Autodrom Pomorze, Motopark Toruń, Kosmodrom Bydgoszcz i Motopark Koszalin. To są naprawdę małe tory, ale to nie znaczy, że one się nie nadają do nauki dynamicznej jazdy na motocyklu. A wręcz na początku nauki im ten tor jest bardziej techniczny, tym lepiej. Zresztą nie tylko na początku, później też. Cała sztuka w opanowaniu motocykla przy dużych prędkościach zaczyna się od tego, żeby umieć go opanować przy małych prędkościach. To jest jak z grą na instrumencie. Jak umiesz grać powoli, to jak będziesz odpowiednio dużo to ćwiczył, to potem szybko też zagrasz. I z motocyklami jest podobnie. Motopark Ułęż to jest ciekawe bardzo miejsce. W połowie drogi między Warszawą a Lublinem, w okolicach miejscowości Ryki. I jak sobie odpalicie na Ipli jakiejś, czy, czy nie wiem jak się to tam teraz nazywa, Polsat Box Go, czy jakoś tak, stare odcinki takiego programu Monoślad, który prowadził Oluś Ostrowski, albo stare odcinki programu Autonomia, który prowadził Kwiatek tam z ekipą, to się zorientujecie, że wszystkie te programy, te elementy torowe tych programów były nagrywane w latach dwa tysiące osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście właśnie w Motoparku Ułęż, który, jak dobrze pamiętam, jeszcze wtedy nawet nie nazywał się Motopark Ułęż, tylko wtedy jeszcze to był po prostu kawałek starego ruskiego lotniska, tak mi się wydaje, że taka jest, takie jest pochodzenie w ogóle tego tworu tam się znajdującego. I myśmy tam jeździli już wtedy i to się bardzo ładnie rozwinęło w ten Motopark Ułęż. Oczywiście to jest tor, który pozostawia wiele do życzenia, jeżeli ktoś ma oczekiwania, że wjedzie na obiekt jak z MotoGP, ale i na to też jest rozwiązanie, tylko wytrzymajcie ze mną. Natomiast Motopark Ułęż jest szeroki, tam jest po trzydzieści metrów miejscami. Tor Poznań najbardziej znany, tam są track day'e, szkolenia i tak dalej. Na każdym z tych torów, które tutaj wymieniłem, odbywają się szkolenia motocyklowe. Na każdym z tych torów da się jeździć dynamicznie, co nie oznacza, że na każdym z nich osiągniemy, osiągniemy prędkość ponad dwieście kilometrów na godzinę, tak jak pan tutaj napisał. Tylko teraz tak. Wizyta na torze motocyklowym dla kogoś, kto tam nigdy nie był, jest ważna z znacznie większej liczby przyczyn niż sam fakt osiągania dużych prędkości. Dlatego, że ktoś, kto pierwszy raz w życiu przejedzie się na torze, zorientuje się, jak ogromną różnicę w bezpieczeństwie odczuwanym przez samego jadącego, jak inny komfort tego jeżdżenia jest, kiedy jeździmy na zamkniętym obiekcie, kiedy wyjmujemy z układanki Krawężniki, przystanki, psa, który sobie tam biegnie, jakieś drzewo, gościa, który chyba mruga w lewo, ale skręci zaraz w prawo, tam chyba jest za chwilę rondo, a w zasadzie to w tej drodze tutaj są dwie dziury, a tam jest kałuża i nie wiem, jak głęboka dziura jest pod tą kałużą. Wyciągnięcie tego wszystkiego z tej układanki, przejechanie się w miejscu, gdzie tych rzeczy nie ma, otwiera pewne klapki u niektórych ludzi, którzy posiadają trochę za dużo ułańskiej fantazji. Dlatego, że potem jak oni wrócą na ulicę, to się zorientują, dlaczego to, co oni czasami robią na ulicy, jest niebezpieczne, a to samo robione na torze już nie przyprawia o zawrót głowy nawet kogoś, kto siedzi na motocyklu. Nie mamy sytuacji, że nam się robi ciepło, bo zdarzyło się coś, na co my nie mamy wpływu. Znaczy, okej, to się może zdarzyć, ale stukrotnie rzadziej się to zdarzy na torze. I to jest jedna z głównych przyczyn, dla których ja tak namawiam ludzi i wysyłam wszystkich na tor. Jeżeli uważasz, że jesteś świetnym motocyklistą i że świetnie jeździsz w ruchu miejskim, to jedź na tor i zobaczysz, jaka to jest różnica w, w komforcie twojej jazdy na tym torze. Po prostu uświadomisz sobie, jak dużo masz na drodze przeszkód, kiedy potem wrócisz na drogę, dopiero jak przejedziesz się w miejscu, gdzie tych przeszkód nie ma. Metoda żydowskiej kozy trochę. Nie wiem, czy to znacie, jak przychodzi, yy, przyszedł kiedyś facet do rabina i mówi, że ma strasznie ciasne mieszkanie, a rabin mu mówi, to kup se kozę. I facet za miesiąc wraca i mówi, że, że teraz jak z tą kozą mieszka, to już w ogóle nie ma miejsca w mieszkaniu. A rabin mówi, no to sprzedaj kozę. Koleś wraca po kolejnym miesiącu i mówi, Rebe, ile ja teraz mam miejsca w domu, jak ja tej kozy już nie mam. No i tą samą metodą zorientujecie się, ci z was, którzy na torze nie byliście, jaki to jest, jaka to jest różnica w bezpieczeństwie i komforcie jazdy. Te nowe przepisy, które zostały wprowadzone przez naszych rządzących, fotoradary i odcinkowe pomiary prędkości, które są montowane w coraz większej liczbie miejsc. Ja wiem, że wiele tych pomiarów nie łapie motocyklistów i hehe, mogę jechać szybko. No możesz, dopóki cię nieoznakowany radiowóz nie zatrzyma i sobie już nigdzie nie pojedziesz. Rząd wydał dosyć radykalną wojnę piratom drogowym. Więc teraz, jeżeli czujesz, że musisz, musisz szybko jeździć, to ten tor staje się jedyną sensowną opcją i to nie jest już alternatywa, tylko to jest jedyna opcja, żeby nie stracić prawa jazdy. Ja wam więcej powiem. Na niektóre track day'e, nie na wszystkie, ale nie na niektóre track day'e możesz wjechać nie mając w ogóle prawa jazdy na motocykl. I nagle się okazuje, że możesz poćwiczyć jazdę na motocyklu, tylko no musisz zakulać na przyczepce ten motocykl, zanim w ogóle zrobisz prawo jazdy. Nie? No dobrze, ale ja powiedziałem, że to jest element, który jest prawdą. Rzeczywiście te tory, po, pomijając Poznań, pomijając tor Jastrząb i pomijając Silesia Ring, to te tory są małe i krótkie. No i teraz, czy to znaczy, że my jesteśmy ograniczeni do tych małych naszych torów? No i <laughs> właśnie, no nie, dlatego że są firmy w Polsce, które organizują wyjazdy na szkolenia, na track day'e za granicę. Dla wszystkich tych, którzy się teraz złapią za głowę, łopanie, a ile to kosztuje? No to wcale nie musi to kosztować dużo więcej niż taki wyjazd na tor Poznań.
Dlatego, że tory za granicą, to już nawet nie chodzi o to, że są tańsze, ale przez to, że te, te tory, o których pan pisze tutaj, te tory, na których są zawody MotoGP, mają inną infrastrukturę i są lepiej przygotowane do przyjmowania takich e, ziomeczków, którzy po prostu chcą sobie polatać po torze. I możesz jeździć na torach, na których jeździł Valentino Rossi, po prostu. To może się wydawać, że będzie drożej, to na pewno jest odrobinę dalej, to na pewno wymaga zaciągnięcia tego motocykla odrobinę dalej. Na pewno nie pojedziesz na motocyklu na ten track day i na tym motocyklu nie wrócisz. Zresztą nie polecam tak robić, bo to średnio bezpieczny pomysł po prostu. Zawsze lepiej zaciągnąć ten motocykl na przyczepce. Ja wam powiem więcej. Nie musicie nawet ciągnąć tego motocykla na przyczepce, dlatego że są goście w Polsce, którzy ładują wasz motocykl na swojego busa i tych motocykli wrzucają tam kilka, jadą tym busem tam na miejsce, albo ich pracownik tam jedzie, a wy sobie lecicie na miejsce samolotem. Dwa dni czy trzy sobie latacie po torze, po którym ścigali się najwięksi i najszybsi, w tym na przykład Robert Kubica. Potem się pakujecie w samolot i wracacie. I wasz motocykl do was też wraca. I to wcale nie musi kosztować nie wiadomo jakich pieniędzy. Po prostu. Czy będzie drożej niż w Polsce? Pewnie tak. Natomiast to, co pan tutaj napisał w tym komentarzu, nagle przestaje mieć sens, bo okej, te tory są małe, ale my je mamy, my mamy gdzie jeździć. To nie jest tak, że ten tor jest chujowy, to ja nie będę na nim jeździł, bo jestem Polakiem. I wybudowali mi tor, ale ten tor jest na moje standardy za mały. Mimo że i tak w ogóle nie umiem jeździć, to ja bym chciał od razu na dużym się nauczyć jeździć. Zanim dotrzecie na duże tory, mówię do tych, którzy, którzy zaczynają, zanim dotrzecie na duże obiekty, to naprawdę minie bardzo dużo czasu, bardzo dużo kompletów opon zryjecie na naszych polskich torach, zanim się okaże, że one są dla was za małe. Tym bym się na początek zajął. Tym, żeby przygotować się do tego, żeby w pełni wykorzystać taki większy tor. Tym, żeby zrozumieć, na jakich oponach i na których oponach ty chcesz jeździć i ty lubisz jeździć. Tym, żeby sprawdzić, jakie masz braki w technice, wziąć tego instruktora, żeby on ci coś podpowiedział. A nie narzekaniem na to, że nie ma gdzie jeździć, bo w Polsce ten problem nie istnieje w takim rozmiarze, w jakim istniał piętnaście czy dwadzieścia lat temu, jak ja robiłem prawo jazdy na motocykl, że nie było gdzie jeździć. Ten motopark Ułęż, to ja pamiętam, że nam otwierali na zdjęcia, to przyjeżdżał pan, pan Wiesio, miał klucz do kłódki, otwierał kłódkę i, i, i taką prawie wywracającą się bramę nam otwierał, żebyśmy my mogli tam wjechać. To nie było tak jak teraz, że możesz zapłacić normalnie facetowi w trakcie track day'a z instruktorem tam pojechać, czy ten instruktor już tam będzie na ciebie czekał, płacisz mu tam trzy stówy i możesz jeździć. Track day w Poznaniu, ten, który organizuje pan Molik, to jest koszt, jak dobrze pamiętam, chyba siedemset złotych za jeden dzień. Czy to jest tanio? To nie jest tanio. Dalej jest to taniej niż stracić prawo jazdy na drodze zwykłej, publicznej, dalej jest to taniej niż wyrżnąć się na tym motocyklu i sobie go skasować, bo torebka foliowa leciała albo dziesięć złotych komuś wyleciało i, i, i dziecko za tym dziesięć złotych pobiegło, nie? Za tą dychą. A myśmy zahamowali na plamie oleju na środku ulicy albo na pasach, bo trzeba było zahamować, bo dziecko wybiegło, nie? Nie ma wytłumaczenia dla mnie w tym momencie w Polsce dla ludzi, którzy piszą takie rzeczy. Po prostu nie ma wytłumaczenia. Jeżeli ktoś kupuje dzisiaj albo posiada dzisiaj sportowy motocykl, którym często ciężko jest jeździć przepisowo, ja mam tego świadomość, to nie chodzi o złą wolę, tylko chodzi o to, jak te motocykle pracują. No, nikt nie będzie jeździł na G S X R litrowym albo na S tysiąc R R pięćdziesiąt na godzinę, bo ten motocykl się dusi wtedy, on się gotuje i on się do tego nie nadaje po prostu, one nie do tego są stworzone. I jednocześnie, jeżeli ktoś kupuje dzisiaj taki motocykl i nie ma zamiaru używać go we właściwy dla niego sposób, a w tej chwili jedynym miejscem, żeby używać go we właściwy dla niego sposób, to jest zamknięty obiekt, no to ktoś, kto taki motocykl kupuje, mając świadomość tego wszystkiego, jest po prostu niepoważny. Szukanie wy- wytłumaczenia dla swojej głupoty pod tytułem jazda dwieście kilometrów na godzinę po drogach publicznych, tym, że w Polsce nie ma toru, na którym mogę się tak rozpędzić, jest dla mnie nie do przyjęcia po prostu. Zapraszam was do komentarzy, dajcie znać, co o tym myślicie. Ja mam jednoznaczne zdanie na ten temat i go nie zmienię. No, nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Czy ja nigdy nie jeździłem jak debil na motocyklu po drogach? Jeździłem, tylko że to było tak dawno i tak szybko od momentu, jak zrobiłem prawo jazdy i robiłem głupie rzeczy na drodze, tak szybko wylądowałem na zamkniętych obiektach i na torach, właśnie między innymi w Motoparku Ułęż kiedyś, dawno temu, że ja zrozumiałem, jaka to jest różnica i wtedy przestałem jeździć szybko na drogach. W materiale o pitbike'ach tutaj macie link. Jarek, instruktor, mówi o tym, że on nie jeździ w ogóle po ulicy motocyklem, dlatego że on czuje się bezpieczniej na zamkniętym obiekcie. Facet, który się ściga w zawodach, zawodnik, czynny, aktywny zawodnik. No nie zastanawia was, dlaczego tak jest? Po prostu. No, zapraszam do komentarzy. Dzięki, panie szatanie, za zmontowanie. Się zarymowało? I nie jeździcie szybko po drogach na motocyklach,
W imię zasad.
bo was aresztują. I będą mieli rację.